Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale i witam was po takiej króciutkiej przerwie, e, wymuszonej. Musiałem się niestety czymś innym zająć. Wiadomo, priorytety są rzeczy ważne i ważniejsze, ale przynajmniej na ten moment udało mi się <laughs> znaleźć trochę czasu, żeby powrócić tutaj. No i witam was w takim razie w takim podsumowaniu stycznia, no bo oprócz wcześniej zaplanowanych filmów niestety nie udało mi się zrobić innych materiałów z informacjami. Trochę się tego nazbierało, także jeśli kogoś ciekawią konkretne informacje, to w opisie znajdziecie odnośniki czasowe do poszczególnych informacji, które pojawiły się na przestrzeni tego pierwszego miesiąca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będę tutaj chronologicznie przechodził, więc od najstarszej informacji, o której nie mówiłem, do najnowszej, jaka ostatnio się pojawiła. Więc na początku zacznę tutaj od postu z trzeciego stycznia na temat przebudowy Kalifornii, gdzie temat brzmi migdały i rolnictwo. Więc tutaj pokazano materiały związane oczywiście z tą tematyką. Dowiedzieliśmy się, że zostanie wprowadzony nowy magazyn migdałów, które oczywiście też będą urozmaicać i upiększać widok tych nowych terenów, które pojawią się, miejmy nadzieję, w najbliższym czasie, czyli najbliższej aktualizacji. Pojawi się też w związku z tym sporo takich wiejskich dróg lokalnych, takich mniejszych, także miłośnicy tego typu dróg będą na pewno zadowoleni. Jak i również w poście wspomniano o tym, że wprowadzono fabrykę przetwórstwa winogron, który jest pewnym kamieniem milowym w zaangażowaniu studia w uchwyceniu istoty gospodarki rolnej Kalifornii. I z najważniejszych w sumie informacji to tyle. Następnie ósmego stycznia S C S Software podsumowało swój dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, więc jest tutaj przygotowany dosyć długi materiał, znajdziecie go na ich kanale, jeśli nie oglądaliście, to można go zobaczyć, ewentualnie w razie czego na moim kanale też jest podsumowanie, gdzie oceniłem pracę, jaką S C S Software wykonało. Przyznam, że ich materiał jest mocno trochę tak naciągany, zwłaszcza gdzie podzielili tą przebudowę Niemiec i każde miasto tak wymienili z osobna, jeszcze w takim dziwnym przedziale tak randomowo powsadzali między inne jakieś nowości i mocno wydłużyli ten materiał. Oczywiście każdy ma tutaj swoją ocenę, a o podsumowaniu, tak jak wspomniałem, jest osobny materiał, także w razie czego tam odsyłam, znajdziecie go na moim kanale. Natomiast czas na kolejny post i tutaj jedenastego stycznia mamy temat związany z przebudową Szwajcarii i temat dotyczy drogi A dziewięć, która na pewno podczas debiutu już tej nowej Szwajcarii będzie bardzo ważnym odcinkiem, które będzie warto zwiedzić, bo będzie warto przejechać się tą drogą. Jak samo studio zaznacza w poście, A dziewięć to malownicza autostrada, która przecina wspaniałe krajobrazy Szwajcarii, Autostrada znana ze swoich cudów inżynierii oferuje podróżnym zapierające dech w piersiach widoki na Alpy Szwajcarskie, co czyni ją nie tylko kluczowym szlakiem komunikacyjnym, ale także malowniczą podróżą dla osób zwiedzających kraj. Z postu wiemy też, że zespół odpowiedzialny za przebudowę przebudował autostradę A dziewięć prowadzącą z Berna i rozszerzył ją na całą dolinę rzeki Rodan, wijąc się przez kanton Valais, który słynie z winnic i wspaniałych widoków. Jednak pod koniec autostrady A dziewięć kierowcy znajdą się na drodze, która wyróżnia się na tle innych. S C S Software chwali się też tym, że odwzorowano tutaj legendarną przełęcz Furka, więc oczywiście podróż po takiej drodze, no można powiedzieć w pewnym stopniu będzie obligatoryjna, jeśli chcemy oczywiście zwiedzić najlepsze zakątki tej nowej Szwajcarii, która, miejmy nadzieję, a według mnie powinna nawet pojawić się w najbliższej aktualizacji, czyli jeden kropka pięćdziesiąt. Na koniec tej informacji również wspomniano, że przerobiono część wiosek, jakie kilka się pojawiło, między innymi takie jak Susten, Obergoms i Ralp. Do tego znajdziemy nowe gałęzie przemysłu, takie jak Farma i Tartak. Choć takowe już były na podstawce, więc raczej chodzi tutaj o wydanie w jakiejś takiej lepszej wersji niż to, co było do tej pory na podstawce, czy co jeszcze jest niestety, ale już za niedługo powinno się to zmienić. Także tyle o Szwajcarii. Następnego dnia dwunastego stycznia S C S Software poinformowało, że przedłużyło dwa wydarzenia World of Trucks, więc wydarzenie Winterland i Cruising Kansas zostały przedłużone dokładnie do piątego lutego do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czasu uniwersalnego. Także na chwilę obecną, tak patrząc, macie jeszcze trochę czasu w razie czego. Do najbliższego poniedziałku można korzystać, czy też wziąć po prostu udział. A teraz przechodzimy do kolejnego postu z czternastego stycznia na temat S C S On The Road, czyli serii YouTube'owej S C S Software, gdzie tym razem nagrano materiał na temat targów NUFAM, gdzie pojawili się tam wspólnie z Wieltonem. Zainteresowanych odsyłam na kanał S C S Software. Następnego dnia, czyli piętnastego stycznia, American Truck Simulator dostał aktualizację do dodatku Steering Creation Pack, który wprowadził kilka nowych obręczy kierownic, także część osób, jeśli zauważyła w pewnym momencie w połowie stycznia, że pojawiła się jakaś aktualizacja do A T S a, to pewnie również mógł zauważyć już w grze, że, y, no jeśli ma oczywiście ten dodatek, może sobie dobrać jeszcze kolejne jakieś tutaj nowe, y, kierownice do wyboru. A jeśli ktoś nie ma, jest chętny, no to oczywiście ten dodatek jest dostępny na Steamie i w normalnej cenie kosztuje dwanaście złotych lub ewentualnie czekać na jakieś najbliższe promocje i wtedy go kupić trochę taniej. A przechodząc dalej, następny post jest siedemnastego stycznia i tutaj dotyczyło to przystanków dla ciężarówek w stanie Nebraska, więc oczywiście chodzi o parkingi, stacje benzynowe, ogólnie truck stopy i tego typu miejsca. Raczej wszystkim bardzo dobrze znane, no i wręcz wymagane w wielu miejscach. Nieraz zdarzy się sytuacja, że trzeba się zatrzymać, zatankować czy iść na pauzę, a jak niektóre tego typu miejsca się prezentują, możecie zobaczyć na tych materiałach udostępnionych przez studio. Na jednym ze screenów można było nawet dojrzeć ciężarówkę, która zmierza do A T S a i pewnie wkrótce się pojawi. Raczej nie muszę wam mówić, o jaki dokładny model chodzi, na pewno bardzo dobrze wiecie. Tyle z tego postu. Następnego dnia, czyli osiemnastego stycznia, Dostaliśmy tym razem post o Arkansas, a temat dotyczył miast. Na terenach tego stanu pojawi się Texarkana, właściwie część znajdująca się na terenie Arkansas, no bo jak wiemy, Texarkana znajduje się również w Teksasie, no ale również i w Arkansas pojawi się ta druga część tego miasta. Więc tak jak studio tutaj wspomina, żeby odkryć pełne piękno tego miasta, trzeba posiadać oba dodatki, że oczywiście nie jest to wymóg, jeśli mamy tylko jeden dodatek, to będziemy mieć no, tylko daną wersję. Natomiast wspomniałem jeszcze o innych miastach, między innymi o Harrison, którego określono jako osobliwy urok z ukrytymi klejnotami. Następnie wspomniałem o Jonesboro jako malownicze zabytki w centrum miasta. I ostatnie na liście jest Pine Bluff, które określono jako cuda piękna i industrialu nad rzeką. Tyle z tego postu, teraz przechodzimy do dwudziestego drugiego stycznia, w którym trochę się działo. Pojawił się między innymi pewien post na blogu, ale dotyczył on tylko poznania zespołu, który pracuje nad Grecją, więc zainteresowanych w razie czego odsyłam na blog. Natomiast ważniejsze informacje pojawiły się w social mediach, między innymi S C S Software pochwaliło się tym, że pewien czas temu ich zespół, który zajmuje się zbieraniem odpowiednich materiałów w celu odtworzenia odpowiednich modeli trzy D w grze, odwiedzili lokalnego czeskiego dealera marki J C B, która jest na pewno Wam bardzo dobrze znana, szczególnie ich produkty. No i najwidoczniej zapowiada się, że w niedługim czasie do E T S a pojawi się dodatek podobny jak dodatek Volvo Construction Pack, który też nam dodaje maszyny te konstruktorskie marki Volvo w postaci ładunków do przewiezienia. Jest to płatny dodatek i tutaj najprawdopodobniej będzie to też płatny dodatek. Nie wiemy, na jakim etapie są prowadzone prace, ile to zajmie, no i ile to też będzie kosztować. Jednak ciekawe jest to, że coś takiego się jeszcze szykuje, więc jeśli ktoś czekał na tego typu nowość, no to może już realnie czekać, bo tutaj takie prace nad wprowadzeniem maszyn J C B są tutaj prowadzone. No a jeszcze tego samego dnia S C S Software zachęcało do oglądania premiery nowej wersji Volvo V N L, która została pokazana następnego dnia, czyli dwudziestego trzeciego stycznia. Jednak ciekawe jest to, że S C S Software tak mocno jednak to prezentowało w swoich social mediach, więc może najwidoczniej jest tutaj szykowana jakaś aktualizacja do obecnego Volvo V N L najnowszej generacji i nowości, które zostały tutaj zaprezentowane. Tudzież ta nowsza wersja V N L też się pojawi za jakiś czas również w grze. Pytanie, jak to z europejską wersją, bo niedawno temu też pewne tutaj nowości, jeśli chodzi o europejski model, też się pojawiły. Nowa wersja Volvo F H, co prawda prace nad tym nowszym modelem niby trwają, ale pytanie, czy pojawią się potem jeszcze te nowsze rzeczy, które teraz się pojawiły. No tę dyskusję można zostawić raczej na jakiś późniejszy materiał, ja dopiero robiłem filmik o ciężarówkach, więc jak ktoś jest ciekawy, jak obecna sytuacja wygląda, to odsyłam na kanał. Następnie przechodzimy do dwudziestego czwartego stycznia, gdzie S C S Software opublikował kolejny materiał z serii S C S On The Road, tym razem z warsztatów muzealnych Scanii. Także chętnych odsyłam na YouTube S C S Software, a dwudziestego szóstego stycznia pojawiła się bardzo ważna informacja na temat nie tego następnego czy najbliższego dodatku do Euro Truck Simulator dwa, oczywiście mapowego, tylko tego, który będzie tam drugi, który jest drugi w kolejce i będą trwać jeszcze nad nim, bo bardzo długie prace. Jeszcze tutaj trochę poczekamy, aż zostanie wykończony, ale wiemy, że ten dodatek, o którym się tak trochę tajemniczo mówiło, pewnej nazwy nie miał, jednak już ją ma. I tutaj drugi w kolejce jest dodatek Nordic Horizons. Jest to dodatek, który będzie zawierać tereny północnej Norwegii, Szwecji i Finlandii. No i ta zawartość ma być naprawdę bardzo, bardzo duża, jeśli chodzi o tereny, bo mają być po prostu przeciągnięte od gdzie kończy się dodatek Skandynawia, aż po co, całą północ ku Morzu Arktycznemu, jak to wspomniano w poście. Myślę, że po prostu przytoczę wam tutaj najciekawszy tekst z tego postu, w którym S C S Software potwierdziło pracę nad tym dodatkiem. Także zaczynając, nie może się doczekać eksploracji rozległych fiordów Norwegii aż do Oceanu Arktycznego, od czasu do czasu przekraczając zapierające dech w piersiach mosty lub przechodząc przez podwodne tunele. Wrażenia są jeszcze większe dzięki dużej liczbie wąskich dróg, co stanowi wyjątkowe wyzwanie związane z jazdą. Po drodze wypatruj reniferów, których obecność dodaje odrobinę dzikiej przyrody do twojej malowniczej trasy. Wioski rybackie rozsiane wzdłuż wybrzeża jeszcze bardziej zanurzą graczy w bogatej kulturze wybrzeża. Podróżuj przez szwedzki Norrland główną drogą E cztery wzdłuż wschodnich regionów zasiedlonych, a następnie jedź na zachód przez jałowe wzgórza skandynawskich gór wzdłuż norweskiej granicy. Po drodze natkniesz się na obszary przemysłowe z kopalniami i papierniami, co doda dodatkowej warstwy realizmu twojej przygodzie z transportem ciężarówek. Fińska Laponia z gęstymi lasami iglastymi po rozległą jałową tundrę stanowi wyraźny kontrast w stosunku do południowej części kraju. D L C kładzie nacisk na gładkie drogi, zapewniając graczom wrażenia z jazdy przypominające zen, aby naprawdę zanurzyli się w pięknie otoczenia. W dziedzinie transportu ciężarowego D L C składa hołd bogatej historii Skandynawii, ojczyzny kultowych marek takich jak Scania i Volvo. Miłośnicy ciężarówek docenią autentyczne przedstawienie dziedzictwa transportu ciężarowego regionu. I nie zapomnijmy o samym rozmiarze D L C. Przygotuj się na rozległy obszar z niezliczonymi kilometrami dróg do odkrycia. Nordic Horizons będzie oferować płynne połączenie natury, historii i emocji związanych z transportem ciężarówek. Przygotuj się na niezapomnianą nordycką przygodę. Jednak warto jeszcze zaznaczyć końcówkę, jaka pojawia się na blogu. Przed nami jeszcze bardzo długa droga i może minąć około dwóch lat, zanim będziemy mogli wypuścić to D L C. Także w razie czego to nie jest dodatek, który wyjdzie w tym roku. Szanse na to są małe, mizerne wręcz. W tym roku ma pojawić się na pewno Grecja. Nie wiadomo jeszcze kiedy, może w połowie roku, może trochę później. Zobaczymy, jak te prace będą trwały.
Co do Nordic Horizons, czyli tych północnych nowych terenów, które są tutaj szykowane, to przede wszystkim dodatek ma już swoją stronę na Steamie, więc można dodać ten dodatek do swojej listy życzeń. No a poza tym będzie trzeba na niego jeszcze trochę poczekać. Jak można też zauważyć po tych udostępnionych materiałach, które aż tak dużo nie pokazują, widać, że te tereny w wielu miejscach jeszcze wymagają pewnych korekt i poprawek. No i po prostu studio jest jeszcze na bardzo wczesnym etapie prac. Jak sami zaznaczają, no będzie trzeba jeszcze trochę poczekać. Może pojawi się to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeśli wszystkie tutaj kwestie będą w porządku po drodze. Na pewno jedno jest pewne, pod tym względem będziemy tutaj szykować kolejny taki nowy rozdział obserwowania kolejnych nowych informacji, oglądania całego rozwoju tego dodatku, jak i przyglądania się kolejnym tam nowym obszarom, które zostały dopiero co ukazane. Ale tutaj jeszcze raz zaznaczę, to wymaga jeszcze sporo czasu i nie jest to raczej dodatek na ten rok. Na ten rok czekam na Grecję, plus oczywiście przebudowy. O jednej za chwilę będzie też informacja, jednak co do tej informacji to tyle. Następnie dwudziestego dziewiątego stycznia zaprezentowano zespół, który pracuje nad Missouri, także zainteresowanych odsyłam do konkretnego postu. I teraz jest o przebudowie w E T S-ie, tym razem o dalszej przebudowie niemieckich miast. Dokładnie chodzi tutaj o region Rhine-Ruhr, a w temacie zaznaczono, że konkretnie skupiono się na przemyśle i skrzyżowaniach. Jak samo studio wskazuje w poście, ten region w Niemczech jest często nazywany przemysłowym sercem kraju. Region obejmuje duże miasta takie jak Kolonia, Düsseldorf, Dortmund i Duisburg i charakteryzuje się bogatą historią i dynamiczną siecią miejską wzdłuż brzegów Renu. Z postu można się dowiedzieć, że zespół, który pracuje nad tą przebudową, chciał odzwierciedlić znaczenie tego obszaru poprzez zwiększenie ekonomii w grze, więc takie miasto jak Kolonia otrzyma teraz sześć nowych magazynów, do których można oczywiście dostarczać ładunki, bądź z nich zabierać i dostarczać gdzieś indziej, no i stanowi to dużą zmianę w porównaniu z istniejącymi dwoma. Znajdziemy tu różne gałęzie przemysłu od fabryk samochodów po składy kolejowe, złomowiska i porty rzeczne. Nowością w regionie jest także dodanie czwartego pod względem ruchu lotniska w Niemczech, zlokalizowanego w Düsseldorfie, na który będzie można dostarczać przesyłki do i z. Podczas wizyty możesz nawet zauważyć dodanie dobrze znanego lotniska Skytrain. I podobnie jak poprzednie obszary, które przerobiliśmy, cały ten region został przebudowany od podstaw, łącznie z siecią dróg. Do tego S C S Software chciał tutaj wyróżnić niektóre skrzy-, nowe skrzyżowania, na które natrafimy podczas podróży po regionie Renu. Jednym z nich jest Kreuz Kreisenberg, skrzyżowanie spaghetti, które jest dość duże i skomplikowane. W sumie na tych wszystkich materiałach widzicie całe to piękno nowych obszarów, no i na nie najprawdopodobniej będziemy musieli poczekać do najbliższej aktualizacji, no bo raczej to w jeden kropka pięćdziesiąt pojawią się te tereny.
Chociaż nie zostało to oczywiście potwierdzone w razie czego, ale raczej nie będą nam aż tyle czekali na takie piękne tereny, chociaż za Szwajcarią to się zdarzyło. No ale ona już powinna być w razie czego w jeden kropka pięćdziesiąt, może te i te tereny się pojawią, oby, jednak na jeden kropka pięćdziesiąt na pewno trzeba jeszcze trochę poczekać. I tak jak zaczynaliśmy od A T S-a, tak też również skończymy A T S-em, bo na sam koniec też również stycznia, czyli trzydziestego pierwszego stycznia, pojawił się post na temat Nebraski, a konkretnie miasteczek widokowych, czy też malowniczych miast zwał jak zwał. W każdym razie chodzi tylko o takie miejsca, które będą wyróżniać się tego widokiem, ale nie są zaznaczone na mapie, więc nie wnoszą wielkiego wkładu tak naprawdę do samej mapy, oprócz po prostu wyglądu, ale nie mają żadnych większych funkcji, więc nie będę za bardzo się na nich skupiał. Jeśli jesteście zainteresowani, co tam S C S Software ciekawego o nich napisało i powiedziało, czy też o jakich dokładnych tutaj mowa, no to zapraszam do konkretnego postu. Powiem tyle, że wymieniono ich aż trzynaście, ale nie są one szczególnie jakoś istotne, także po prostu odsyłam do postu i tyle. I to tyle z najważniejszych informacji, czy w ogóle ze wszystkich, jakie pojawiły się w styczniu, więc to tyle, jeśli chodzi o to takie całe podsumowanie. Mam nadzieję, że to było ostatnie i teraz jak pojawią się ważniejsze informacje, to będę mógł po prostu zrobić odpowiednie osobne materiały. Chyba że chcecie takie podsumowania widzieć na przykład tygodniowe czy miesięczne, to możecie dać znać w komentarzach. Oczywiście nie kosztem zwykłych filmów, one oczywiście będą się pojawiały, o ile będę mieć czas, możliwości i chęć. Więcej zostawię sobie na jakiś inny materiał, może w najbliższym czasie pojawi się taki gameplay. No i to tyle, jeśli chodzi o ten cały materiał, także dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania do filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.